Krosno. W K S wygrał osiemdziesiąt dziewięć do sześćdziesięciu. W pierwszej części są z nami goście, zawodnik Michał Chrabota oraz trener Maros Kowacik. Zaczniemy od zawodnika. Michał, powiedz proszę, jak wyglądał mecz z perspektywy parkietu. Do mikrofonu, tak, tak.
Przede wszystkim gratulacje dla drużyny ze Śląska, z Wrocławia. Pokazali, że, że, że w tej drużynie jest naprawdę bardzo dużo jakości i, i, i że, że te rozgrywki, w których się znajdują, czyli, czyli drugi szczebel rozgrywek w Europie, to jest dla nich odpowiednie miejsce. Z naszej strony weszliśmy w mecz bardzo przeciętnie, byliśmy ospali. Bardzo szybko Śląsk wypracował sobie przewagę punktową i tak naprawdę od pierwszej minuty można powiedzieć, że kontrolował to spotkanie. Tak jak mówię, no gratulacje dla drużyny ze Śląska. My musimy podnieść głowę i, i, i najbliższe mecze na pewno będą bardzo trudne, ale też bardzo ważne, bo nasza sytuacja w tabeli nie jest zadowalająca. Musimy zacząć po prostu wygrywać mecze.
Czy są jakieś pytania do zawodnika? Nie ma pytań, jesteś wolny, możesz wrócić do szatni. A trenerze prosimy o komentarz.
No myślę, że nie jest jakąś tajemnicą, że nie jest łatwo grać po takim meczu. Jak sme dzisiaj pokazali, jest to bardzo ciężki wieczór dla nas wszystkich. Myślę, że to wynik pokazał. Nie myślę, że dzisiaj, dzisiaj wieczorem był największy problem naszego zespołu talent, ale raczej podejście, dyscyplina, jakieś pokazanie jakiejś, jakiejś walki i fizyczności. Oczywiście wiemy, że zespół ze Śląska jest, ma na, naprawdę wszystkie te atrybuty, żeby, żeby byli tam, gdzie są, żeby, żeby tak grali w tym Eurocupie, jak grają, ale my zawsze patrzymy na, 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 na swój zespół. Myślę, że tutaj dzisiaj nie było tego z naszej strony za dużo. Tak samo myślę, że i my, jak, jak trenerski sztab, musimy lepiej mentalnie przygotować w następnych meczach ten nasz zespół z tej strony, że co możemy oczekiwać w tych, w tych meczach, specjalnie kiedy gracie tak, z takim przeciwnikiem, jak jest, jak jest Śląsk. Ok, jest po meczu, myślę, że nie trzeba teraz płakać po, takie, po takim przegranym meczu. Myślę, że najważniejsze będzie, będzie i tak, jak, jaka będzie nasza odezwa na ten mecz, jak będziemy reagowali specjalnie w następnych treningach, treningach, w następnym tygodniu, bo wiemy, wiemy Jakieś, jakie nas czekają następne, następne mecze. Myślę, że ten nasz zespół jest w stanie zagrać lepiej, ale okej, naprawdę czuć, że, że gramy bez pierwszego zawodnika na pozycji jeden, a kiedy jesteśmy w momentach, kiedy, kiedy trzeba uspokoić ten zespół i zagrać na, na, spoko-, na spokojnie, tak na, zaczniemy grać na koźle, co jest największy problem w, w, takich, w takich momentach, jak było dzisiaj. Myślę, że tyle.
Są jakieś pytania do trenera?
Piotr Kąsiel, Rzut za trzy. Panie trenerze, sytuacja zespołu z Krosna jest taka, że po pierwszej rundzie macie tylko dwa zwycięstwa. Co musi się zmienić w zespole, żebyście w drugiej rundzie mogli zacząć wygrywać, a co za tym idzie, żebyście mogli się utrzymać w lidze?
Dziękuję za pytanie. No, pierwsza rzecz jest, kiedy popatrzymy na te wszystkie wyniki, my sme nie przegrywali, nie wiem, tak jak dzisiaj. Tam nie ma, tam nie było do, do dzisiaj takiego meczu. Po prostu przegrywali sme mecze, nie wiem, osiem punktów, dziesięć, dwanaście. Okej, gadam o tom, o tom okresie, ja jestem jak, jak, jak trenerem, to myślę, że siedem, siedem meczów z dzisiejszym. Mm, oczywiście potrzebujemy się wzmocnić. Jest ciężko grać e, w P L K bez tego, żebyście mieli kogoś, kto kontroluje tempo tej, tej gry. My takiego zawodnika na, na dzień dzisiejszy nie mamy. Mam nadzieję, że szybko znaleziemy e, zawodnika na pozycji jeden, który nam ukontroluje tej grę, tej grę, tą grę. A možno, żeby nam pomogło jakieś zwycięstwo, jakieś takie, možno jakieś ciężkie, jakieś brudne, jakieś, nie wiem, po jakiejś ciężkiej walce, jakimiś dwoma szczęśliwymi rzutami od połowy, żeby to, to mentalnie, żeby, żeby trochę, trochę to podwigło ten, ten zespół. Ale jak som powiedział, że nie myslím si, że, że, tá, że tá różnica medzi resztą tej ligi i nami jest taka ogromna, żebyśmy nie byli, nie byli w stanie uh, wygrać jakieś, jakieś mecze i w końcu utrzymać, co jest, utrzymać ten zespół w P L K, co jest uh, takim uh, największym celem te, tego klubu. Ciężko, ciężko oceniać nasze gry na, na podstawie dzisiejszego meczu, ale wierzę, że okej, uh, tu myślę, że to nie jest tajemnicą, że już sme podpisali nowego zawodnika na pozycji trzy, który przyjeżdża jutro, Laksa, który nam sto procent pomo-, pomoże. Le, le, łatwiej sa będzie grali naszym podkoszowym zawodnikiem, po to, że będziemy mali strzelca na obwodzie. A jak som powiedział, keď znalezniemy, jest, jest to ciężkie, ten, ten, ten rynek teraz na pozycji jedna, jedynki jest <laughs> bardzo słaby, jest ciężko znaleźć jakiegoś zawodnik, zawodnika o dużej jakości, ale mam nadzieję, że takiego znalezniemy, a że to, to by było takie najważniejsze dwie rzeczy, które by nam, myślę, że pomogli w tej drugiej części, e, części zasadniczej.
Dziękujemy bardzo, panie trenerze, nie ma więcej pytań. Wracamy po krótkiej przerwie.
Dziękuję.
Rozpoczynamy drugą część konferencji po meczu W K S Śląsk Wrocław, Miasto Szkła Krosno. Teraz wysłuchamy gospodarzy, zawodnika Błażeja Kulikowskiego oraz trenera Ainarsa Bagatskisa. Zacznijmy, Błażej, od ciebie. Powiedz proszę, jak wyglądał mecz z perspektywy parkietu.
No, co, co można tutaj powiedzieć o tym meczu? Myślę, że od początku narzuciliśmy swoje warunki, byliśmy dość fizyczni. Zrobiliśmy, myślę, że to, co zrobił z nami Hapoel w, w ostatnim meczu Eurocupu. Druga połowa trochę gorsza, wkradło się trochę rozluźnienia, ale trzydzieści do przodu, jesteśmy zadowoleni, kończymy pierwszą rundę na fotelu lidera, na tym na, nam najbardziej zależało.
Jakieś pytania do Błażeja? Nie ma pytań, jesteś wolny, dziękujemy bardzo. Trenerze, prosimy o komentarz. Prosimy o komentarz.
Uh, you know, anyway, okay, looked at point difference. It looked like uh, the game was very easy for us. Uh, but that was because uh, we start very well. Finally, in a home, we start very well if comparing with previous games. Uh, we respect, we play with respect, I have to say, and uh, we make the shots and defense. That was really <laughs> generally said, that defense is works. Uh, we make the shots uh, different kind of way, inside, outside, three-point shots, yeah. And uh, second half was like, like I'm calling that a little bit funny, you know, but is the otherwise the most important is the result.
Dobrze rozpoczęliśmy mecz. W końcu w domu dobrze rozpoczęliśmy mecz, dobrze broniliśmy, rzuty wpadały. To najwięcej przeważyło na, na wyniku spotkania. Jestem zadowolony z gry swojego zespołu. Pytania do trenera.
Dobry wieczór, trenerze. Franciszek Czekański, Rzut za trzy. Po pierwsze, gratulacje z powodu wygrania dzisiejszego spotkania oraz całej rundy jesiennej, czyli pierwszych piętnastu meczów. I chciałbym się zapytać, skąd wynikało takie mocne nastawienie w obronie od samego początku spotkania?
There is uh, the few points was in uh, for defense was the know against who you play. There is a, you mean like in this game, yeah? Yeah, there is a, because there is a lot of shooters on a court, number twelve, number eleven, number uh, fifteen, and uh, one big guy who every time when he receives the ball try to play one-on-one. And there is a was point was the play aggressive hedge defense and ball screens. That's mean like uh, the bigs really helps to the guards uh, cover those shooters and uh, using the fouls. And but it's, it's, it's really we play first five seven minutes we really play the pick and roll defense was really good. You know, the really good uh, our bigs attack the guards and guards help to the bigs. That was good synergy in defense.
Nie ma więcej pytań. Dziękujemy bardzo.
Uh, as well, uh, anyway, there is a, we lost the tension few times and number twelve twice, and at number eleven, uh, I'm, I don't wanna mention the names, but it's the numbers. They find the open shots, but not because they play an aggressive, but we are, uh, for a moment, we lost the focus. Yeah, but otherwise, that's part of the basketball.
Dziękujemy, to wszystko na dzisiaj. Dziękujemy za uwagę.
Dziękuję.